Kupujemy paczuszki. Zostanie mi 8000. I które otwieramy pierw, te czy te?
Tamte, tamte, tamte.
Tamte? Dobra. Uwaga. I co, myślisz, że dropnie potężnego pewnie jakiś giga potężny przedmiot? <laughs> W sumie, to nie wiem. To my bad.
Potężny klucz.
Potężny kloc. Tak to zrobili sprytnie. A to nie doczytałem po prostu. Wow. Nie, no to fajne całkiem.
Ej, ładne.
Czanki, chociaż nie gram tą bronią. <laughs> Jakieś żółte. Żółte, niebieskie. Nie wiem, w kolory.
Takie 2 na 10, no.
Takie 2 na 10, ale nie jest, nie ma tragedii. O, fioletowej co myślisz? Coś fajnego, niefajnego?
Giga kloc.
Giga kloc. Sprawdźmy to. O, rzeczywiście.
No, widzisz?
<laughs> Sarnastycznie, kurczaczki.
<laughs> Boże, nie.
To będzie nowe powiedzenie sarnastycznie.
Bleh.
O, a to pod złotym co będzie ciekawego? Giga kloc też, myśl.
Tu może być coś takie 5 na 10, myślę.
Dobra, sprawdźmy to. O, misiu. <laughs> Porucznik niedźwiedź.
No, takie 5 na 10, tak jak mówiłam.
A o tutaj w potężnym fiolecie.
Kloc.
Kloc. Sprawdźmy to. No.
No.
I co to jest? O, to będzie giga kloc pewnie. No. <laughs> Normalnie. Pod tym potężnym, pięknym fioletem. To 5 na 10.
No, pokazuj, pokazuj.
O nie, nawet nie 5 na 10. Ja nie wiem chyba. Łowca, to powinno być łowca kawery chyba, nie czarownic.
No, podobne.
<laughs> O, tutaj będzie giga pewnie, kurde, u. No. Giga, u. O, tutaj.
A, 2 na 10.
No dobra, sprawdźmy to. No.
No, tak jak mówiłam.
Tutaj.
Tu może będzie coś lepszego. Daję takie 6 na 10.
No, to chyba ci się też coś popsuło.
No.
Ale w sumie te spodnie całkiem. Kolejne violet, gówno. <laughs>
O kurde.
O.
Jeszcze duplikat. O, mówiłam?
No ale tam pisało, że nie ma duplikatów tylko w tym. Po prostu ja źle zrozumiałem albo źle usłyszałem. <clears throat> No, powiem ci, pewnie będzie OP, no. OP Rider duplikatowy. Co, kolejny duplikacik taka?
Ale kloc.
Myślałem, że to mam w sumie, ale nie wygląda tak źle. O. <laughs>
O myky.
To trzeba używać, to dojebane do sledge'a. Kaczyk, kuperek. No tutaj będzie giga shit.
A, no nie wiem, co się zmieniło w sumie. Nawet za bardzo. Malowanie dodatku, czyli to emotka normalnie. O, z tego, no z tego eventu halloweenowego pewnie.
U, to ładne. Mega ładne.
No, to będzie giga shit.
U, ładne.
Mailing. Nie wiem, czy lubisz takie głupoty, no. Nie wiem, mi się nie podoba.
No.
Jesteś właśnie debedowa i te sprawy. No, spoko, ale dupy nie urywa. Ostatnie trzy, czy coś dropnie takiego OP jeszcze? Oj, chyba nie. Ja mam wszystkich raiderów będę miał chyba normalnie. O, jeszcze gra przycięła z wrażenia.
Ja miałam ze 3 albo 4 legendy, to ani nie, jedną miałeś.
Dobra, i ostatnia paczuszka normalnie. Zobaczymy i...
O, szkoda, że do operatora, który nie ma sensu.
A nie stać nas na jeszcze jeden pakiet niestety. Alek, no to co? 56 teraz tych. <laughs> Nie wiem, wszystko się może trafić chyba.
Boże. Tu wszystko, no. Tu może być totalny shit, a może być coś fajnego.
Collision point. A, taka... To zielone to będzie, to pewnie też będzie nic takiego za dobrego. O, tutaj może coś fajnego się dropnąć, myślę. Normalnie. No, tak.
No, mega fajne. <chuckles> U, u.
O, tutaj coś złotego, finally. Normalnie. I co? Jakieś coś takiego tego, czy nie tego, tamtego?
E, e.
No.
Mhm.
I. No tutaj zielone to będzie pewnie, no. Tak. O, tutaj kolejne. Potężne. No, no, no. O, jeszcze jest duplikat.
Jeszcze duplikat.
<laughs>
Może będziecie stać na jedną jeszcze paczkę tamtego.
No pewnie tak. Myślę, że jak otworzymy, to dodali jej takie oczka groźne normalnie.
Jak się
Chyba ją trochę zreworkowali pod kątem tego. Kiedyś tutaj nie było nic widać chyba pod tym. O. I co? Na pewno nie Black Ice normalnie. <laughs> Chociaż tak śmieszny beret, taki wiesz, jak na pogrzeb. <laughs> O Jezus. No.
Boże.
Shadow Legacy, to już mam pełny zestaw.
U, duplikat.
Ale czapa. No way.
Wow.
Shadow. Mówię, my będziemy całe komplety zbierzemy. Tutaj może być coś, no, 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 o kur... No to nieźle.
U, jakie ładne.
Śmieszne bardzo, no. Szkoda, że nie gram Caveirą.
Ja gram.
To też nie jest najgorsze, taki basicowy skin. Powiem, czy epicki?
Mhm.
Ale... O, tutaj będzie pewnie Shadow Legacy. A nie, Steel Wave teraz, rybka. To tutaj będzie, nie wiem, jakaś chyba teraz tutejsza operacja normalnie. No, Collision Point, dobrze mówiłem.
Mhm.
<laughs> Oj, tutaj będzie normalnie coś. Może godnego popatrzenia. I nie wiem. No to jest kurwa, no.
No, faktycznie.
Dziki instynkt to ja mam, no.
<chuckles>
Jak coś powiem, to siwy dym. Leży normalnie.
<laughs> Kiedy już znasz na pamięć, kurde, te, co ci dropnie z jakiej operacji skin pod kątem koloru.
Teraz neon, teraz będzie neon down.
Mówisz? Że tak być. Piępiczku. Pada ze żywiec zdrój. O, tutaj coś, tutaj myślisz coś good, czy dalej giga gówno?
Giga kloc.
No, miałeś rację.
A jednak nie. Ej, ładne. A, duplikat. Ale ładny skin ogólnie.
Kawaii. <laughs>
To ładne.
Kawaii mleczny shake. No fajna zawieszka, nie powiem, że nie. Co teraz? Czy coś dropnie sensownego? Ech.
To się okaże.
Ta. No.
O, fuj.
Nie ma co komentować. A ty tak się nie spodziewałem, że to będzie legenda, że sobie tak otworzyłem.
Uwaga.
Co to będzie? Myślisz? Good or shit?
Dawaj. Shit, ale dawaj.
Aha.
Mówiłam.
Cholipka. No dobra, no dajcie coś. O, no i dalej pa.
O.
Jeszcze powinno wyskoczyć duplikat.
U.
Obstawiamy co teraz? Epic, Epic Legenda czy Giga gówno?
Gówno.
No zielony, to może być podbrane pod gówno. To nie wiem.
Nawet się nim wysmarował.
Tężny fiolecik w twojej okolicy. Uhuhu, normalny luksus.
<laughs> Zielony.
No teraz zgadłaś, brawo.
Essa.
Dostajesz talon. To tak.
Niebieski.
No to jest teraz 2 do 2.
Essa.
Co?
Zielony.
No nieźle.
<laughs>
Wygrywasz normalnie teraz z paczkami tako. To teraz?
Fioletowy.
No nie, teraz niestety.
No nie, moja passa.
Niestety niebieski. Oho. Taktyczny z lat 70.
<laughs> O kurde. Seba, Seba, widzisz to?
<laughs> I co teraz?
<laughs> Zielony. No
I co teraz? Jak myślisz, wypadnie giga gówno? Czy
Coś takiego przeciętnego. No Zatrzymaj to, zatrzymaj to, please. <laughs> Jaką nie wiem, worek na głowę założył i karton.
to jest legendarny sprzęt głowy?
Świetny skin.
Legendarny.
Dziwisz się?
<laughs>
O pana tego Ruka, normalny siwy dym. Co teraz myślisz?
Niebieski.
Git. Już zgubiłem gdzieś tam rachubę, ale chyba jesteście na remisie. Ostatnie dwa pakiety tam chyba były. 50.
Fioletowy.
No jest. Widzisz, ty to przepowiadasz normalnie przyszłość tego. A teraz ostatni, ostatni pakiet.
Zielony.
Niebieski. No i cześć. Tak na podsumowanie. I co tutaj?
Legenda.
Prawie, prawie. O, lipka. No spoko, no. Gówno, ale lepsze to niż
Ej, czemu mi nie dało żadnego takiego skina? Do taczanki chciałabym tego skina. Nie gram taczanką, ale bym chciała.